Dwa głębokie lęki. Jestem Maria Magdalena. Klękam przed wami z podziwem i szacunkiem dla tego, co robicie na ziemi. Otwieracie nowe ścieżki świadomości i robicie to, wciąż dźwigając sobie ciężar przeszłości. Stary ból i niepokój pojawiają się właśnie dlatego, że te nowe sposoby świadomości wchodzą do waszej starej świadomości, do waszych ciał i do waszych emocji. Właściwie, tworząc te nowe ścieżki świadomości, leczycie stary ból. Wydaje się, że to powinno było się wydarzyć w przeszłości. Tyle razy byliście tutaj na ziemi. Ale wtedy nie było możliwości tworzenia nowych ścieżek. Wtedy wciąż było zbyt wiele świadomości uwięzionych w starych instytucjach władzy i autorytetu, a ludzie byli uwięzieni przez strach o przetrwanie, przez niepokój na planie fizycznym lub przez strach przed społecznym ostracyzmem. Te lęki są głęboko zakorzenione w ludziach. Jeśli nie wiesz, kim jesteś, jeśli jesteś zanurzony w strukturach nieświadomości utrzymywanych przez społeczeństwo, to wierzysz, że jesteś swoim ciałem, a strach o przetrwanie dotyka cię w najgłębszych sednach. Umrzeć oznacza zostać zniszczonym. Wtedy pojawiają się bardzo głębokie impulsy do oporu, które mogą doprowadzić cię do zniszczenia innej osoby, jeśli to konieczne, aby zapewnić sobie przetrwanie. To podstawowy, prymitywny strach. Do tego dochodzi również strach przed społecznym ostracyzmem, przed utratą przynależności do grupy. To także jest bardzo głębokim strachem w ludziach. Jeśli nie jesteś świadomy swojej duszy, swojego boskiego rdzenia, to myślisz, że a. Jesteś swoim ciałem i b. Jesteś społecznie ukształtowaną osobowością w tym ciele.
Osobowość, która kształtuje się pod wpływem społecznych wpływów z przeszłości, była i nadal jest kształtowana przez strach. Chcesz należeć do grupy. Chcesz być akceptowany przez innych ludzi. W każdej osobie jest jakaś bezradna część, która chce być wspierana, akceptowana i przytulana. To jest ta część ciebie, która chce przynależeć. I ta część jest wciąż bardzo silna w każdej osobie. Dopiero co wyszedłeś ze sposobu myślenia i życia zdominowanego przez władzę i bezsilność, z dominacji strachu. Poczuj się w sobie, we własnym polu energetycznym. Gdzie te stare energie wciąż działają? Poczuj to intuicyjnie. Sprawdź, czy w twojej aurze lub w ciele są widoczne szare lub nawet ciemniejsze obszary. Poczuj, jak działają te stare energie, takie jak niepokój, przesadne posłuszeństwo, strach o przetrwanie, strach przed odrzuceniem i samotnością, strach przez bycie osamotnionym. To są dwa największe lęki, które ograniczały ludzi w minionych czasach. Przejście na nowe wymaga czasu. Możesz sobie wyobrazić, że aby uwolnić się od starych lęków, trzeba wykonać wiele pracy, aby naprawdę zaufać świadomości serca. Nowej świadomości, która mówi: nie jesteś tylko swoim ciałem. Twoje ciało jest częścią ciebie, cenną częścią, w której tymczasowo żyjesz i poprzez którą wyrażasz siebie. Ale jesteś kimś więcej. Jesteś świadomością duszy. Jesteś żywym światłem, które jest niezależne od form fizycznych i materialnych. Cóż to za skok świadomości? I być może jeszcze większym skokiem jest to, że jesteś wolny od społecznego przymusu, ponieważ przymus społeczny, przynależność do grupy, często przenosi ludzi na najniższy poziom wibracyjny, na tak zwaną świadomość tłumu. Często jest tak, że to, co dominuje w grupie lub tłumie, strukturze władzy lub osobie, wywołuje w ludziach największe lęki i manipuluje nimi.
Te obawy to dwie największe przeszkody, jakich ludzie doświadczali w przeszłości. I z powodu tych lęków ludzie schodzą do przestrzeni przynależności my, która przeciwstawia się innym ludziom lub czemuś spoza ich grupy. Więc zaczynasz myśleć w kategoriach my kontra oni. Przynależność do swojej grupy staje się niezbędna. Strach musi więc zawsze zostać potwierdzony wraz z uzasadnionymi środkami zaradczymi. Więc sposobem radzenia sobie z tymi lękami jest przemoc i dominacja wobec osób spoza grupy. Te tematy wyszły na powierzchnię bardzo mocno w tym czasie, co możecie zaobserwować w otaczającym was świecie. Teraz potrzebna jest większa świadomość, taka, która łączy i widzi identyczność we wszystkich innych ludziach, mimo że pochodzą oni z zupełnie innego środowiska, z inną historią czy inną kulturą. Zobacz, co ty współdzielisz w drugiej osobie, nawet jeśli ta osoba jest bardzo różna. To jest zadanie tego czasu, zarówno na poziomie wewnętrznym, jak i między krajami i kulturami. To jest wielki przełom, który uzdrowi cały ten świat. A największym krokiem w kierunku tego uzdrowienia jest porzucenie utożsamiania się z własnym ciałem i społecznie ukształtowaną osobowością. Aby wznieść się ponad tę identyfikację i ponownie rozpoznać wezwanie swojej duszy. Twoja dusza mówi ci, że wszystko jest możliwe, podczas gdy strach w tobie insynuuje, że bardzo niewiele jest możliwe, że musisz się chronić, na przykład przed innymi lub przed chorobami. Ale dusza, która mieszka w tobie, jest odważna i silna, przekracza ograniczenia. Chciałabym powiedzieć tobie, osobie, do której mówię, że już przez wiele żywotów i przez bardzo długi czas pomagałeś zwiększyć świadomość na Ziemi. Już przed tym życiem zakosztowałeś uczucia jedności, o którym mówię. Faktu, że jesteś czymś więcej niż tylko ciałem. Poczucia bycia jednym z drugim, mimo że ten drugi pochodzi z zupełnie innego środowiska.
Znasz już uczucie chęci wzniesienia się ponad klasę i status społeczny, mimo że ta energia nigdy nie była mile widziana na ziemi. To był dla ciebie proces uczenia się, gdy musiałeś sobie radzić z różnicą między tym, jak czujesz się i myślisz, a tym, jak czuje się i myśli świat wokół ciebie, lub jak większość ludzi postrzega rzeczy. I nie zapominajmy, że wiele osób chciałoby myśleć inaczej, chciałoby czuć się inaczej, bo nikt nie jest szczęśliwy, będąc w szponach strachu. Nikt tego nie chce. To, co dzieje się w obecnym czasie, to to, że coraz więcej ludzi ma dość życia opartego na strachu. W ziemskiej atmosferze jest teraz tak dużo nowej energii, takie poczucie możliwości, że może być inaczej, że ludzie budzą się. A z pewnością młodzi, nowe pokolenia, które teraz rodzą się na ziemi. One coraz bardziej smakują tej nowej energii, którą nosicie ze sobą od wieków. I oni czerpią coraz mniej przyjemności ze starych sposobów. Ale z perspektywy dotychczasowych wzorców myślowych, ta energia nowego pokolenia jest postrzegana jako dzika, nie mieszcząca się w ustalonych normach, jest chaotyczna lub prowadząca do problemów behawioralnych. Jednak ta energia zawiera bóle porodowe. Coś nowego chce się bowiem narodzić. Przechodzę teraz do głównego punktu tej rozmowy. Jesteście tutaj jako mentorzy, aby służyć jako położne i położni w narodzinach tej nowej energii w tym czasie. Jednakże wymaga to od was wiele, ponieważ wciąż nosicie w sobie traumę błędnej oceny i odrzucenia. Wiecie, co to znaczy być ocenianym za swoje nowe pomysły. Izolacja społeczna, bycie innym jest częścią waszego dziedzictwa i pozostawiło w was emocjonalne rany od dnia, w którym się urodziliście. W rzeczywistości były one w was jeszcze zanim zaczęło się to życie.
Teraz jest czas, gdy zostajesz poproszony o wyjście ze swojej skorupy, o pokazanie się, by pomagać z nową energią, która teraz objawia się głównie w młodych ludziach, oraz aby ich prowadzić. Możesz być kanałem, ponieważ masz głębokie zrozumienie zarówno starego, jak i nowego. Stoisz jedną nogą w starości i zostałeś zraniony przez starość, więc potrafisz współczuć ludziom, którzy boją się odrzucenia i samotności. Masz również współczucie dla ludzi, którzy boją się śmierci, ponieważ wierzą, że nie ma nic innego niż to fizyczne ciało. Twoja świadomość została rozszerzona właśnie dlatego, że musiałeś żyć i pracować w ciemności. I dlatego jesteś tym, który może być pomostem między starym a nowym. I apeluję do ciebie. Proszę cię o zajęcie swojego naturalnego miejsca, choć wiem, ile ten wysiłek może cię kosztować. Tak bardzo przyzwyczaiłeś się do myślenia, że nie ma dla ciebie tutaj miejsca, że czujesz się całkowicie wyczerpany tym wysiłkiem. Ale właśnie w tym momencie zostajesz przyprowadzony do zadania. Kiedy jesteś w punkcie, w którym myślisz, poddaję się, nic więcej nie mogę zrobić. Wtedy staje się to punktem zwrotnym. Kiedy w końcu możesz pozwolić, by wszystko, co się wydarzy, przepłynęło przez ciebie. Oddajesz swoją osobistą wolę, swoje pomysły na to, jak według ciebie powinny wyglądać rzeczy i pozwalasz sobie poruszać się wraz z przepływem twojej duszy. Siła, którą rozwinąłeś, a także ból, którego doznałeś, w jakiś sposób złamały twoje ego. I to jest proces bolesny, ponieważ każde ego sprzeciwia się bólowi i złamaniu. Jednak to jedyna droga, ponieważ ból i trauma, które ze sobą nosisz, są w pewnym sensie częścią drogi. Kiedy naprawdę poczujesz ten ból i otoczysz go współczuciem, odpuścisz. Stajesz się w pewnym sensie chętny do umierania z powodu świadomości, że niesie cię coś większego.
Poddajesz się swojemu najgłębszemu i najprawdziwszemu rdzeniowi i nie walczysz już z ziemską rzeczywistością. Rezygnujesz również z prób przekonywania innych, bo naprawdę stałeś się sobą. Nie jesteś już tutaj, aby zmieniać innych, a także nie jesteś już tutaj, aby zmieniać siebie. Po prostu jesteś sobą. I to jest właśnie ta funkcja pomostowa, która jest twoim naturalnym miejscem. To właśnie mam na myśli, kiedy mówię zająć swoje naturalne miejsce. Miej współczucie dla siebie i starego bólu, który pozostał w twoim życiu. I pozwól, aby uzdrowienie po prostu się wydarzyło. Postrzegając ten proces jako część swojej drogi i pozostawiając tam stary ból, pozwalasz uzdrowieniu nastąpić samoczynnie. Otrzymasz pomoc ze wszystkich stron. Wszystko, co dąży do życia, wzrostu i radości, chce wam służyć przewodnikami, pomocnymi siłami ze wszechświata. Musisz tylko chcieć zająć swoje naturalne miejsce i powiedzieć sobie: nie będę już żył w strachu. Obawy mogą nadal istnieć, ale ja jestem czymś więcej, znacznie więcej. I przypominam sobie o tym każdego dnia. Wtedy zobaczysz, że życie prowadzi cię do miejsca, do którego należysz, gdzie czujesz się dobrze, gdzie możesz zaznać radości i szczęścia. Bycie pracownikiem światła, zwiastunem zmian nie musi już być ciężkim obowiązkiem i pełnym udręki. To należy do przeszłości i nie jest już twoim przeznaczeniem. Droga do nowego oznacza dla ciebie także nowe narodziny. W pokoju z ziemią i tam, gdzie zajmiesz swoje miejsce w naturalny sposób. I na koniec sprawdź, czy słowa zajmowanie twojego naturalnego miejsca spontanicznie przywołują obrazy w twoim umyśle.
Może przychodzą ci na myśl miejsca z twojego codziennego życia lub sytuacje, działania. A może coś pojawia się jako możliwość na przyszłość? Gdzie czujesz się naprawdę zrelaksowany i szczęśliwy? To są miejsca, w których możesz pozwolić swojej energii płynąć naturalnie. Sprawdź, czy ktoś cię woła. Może to twarz kogoś, kogo znasz. A może twoim oczom ukazuje się otoczenie? Czy jest jakieś miejsce, które zachęca cię radośnie, abyś tam poszedł? I nie bój się wypróbowywać rzeczy, ponieważ jest dużo miejsca na swobodną zabawę. Wejście w swoją moc oznacza powrót do domu na ziemię, jako ten, kim jesteś, i zajęcie tutaj swojego miejsca. Brzmi to bardzo prosto, ale jest kulminacją długiej podróży, którą przebyłeś jako dusza. Proszę cię, abyś poddał się temu miejscu. Ono nie jest już dłużej tak daleko. Bardzo wam dziękuję za waszą uwagę. Maria Magdalena.